Będziemy ją odpalać. Kamanek zrobił takie. Dzisiaj na kolację mam ciasto, kto mi zabroni? Bardzo się wciągnęłam w tą książkę. Dzień dobry kochani, witam się z wami z łazienki, a witam się z łazienki dlatego, słuchajcie, że robimy babski weekend. Zaczynamy w czwartek wieczorem. Mam, słuchajcie, coś zimnego do picia. Tutaj jest mieszanka Sprite'a, wody gazowanej. Wcisnęłam sobie parę kropelek cytryny, plaster pomarańczy. Mieszałam, wszystko jest przepyszne. Jestem w łazience dlatego, słuchajcie, że będę sobie robić kąpiel. Jestem w domu sama, Kaman wyjechał na delegację. Wraca jutro, ale nie na długo, słuchajcie, bo w sobotę jedzie na konwent planszówkowy, także weekend będzie taki typowo babski. Do łazienki przyniosłam sobie przede wszystkim nową świecę z wosku i knotu. Będziemy ją odpalać. Ona się tutaj pięknie tym beżem wkomponuje. Mam również ostatki samoopalacza, który powędruje dzisiaj u mnie na nogi. Mam tutaj też płatki pod oczy z witaminą C, które sobie jak tylko zmyję makijaż, lądują na mojej twarzy. Dzisiaj, słuchajcie, miałam dosyć stresujący dzień w pracy i jutro nie zapowiada się lepiej, więc napuszczamy wodę do wanny, zapalamy świecę, robimy pianę i zaczynamy się relaksować. Dobra, moi drodzy, właśnie wyszłam z kąpieli. Zapomniałam totalnie, że nie jadłam żadnej kolacji, więc będę ją robić. Dwa bardzo dojrzałe awokado. Nie wiem, czy nawet nie są przejrzałe. Otworzymy je i się przekonamy. Chciałabym zrobić pastę, tylko że nie mam chleba. Nie mam chleba, mam w zamrażalniku. Cały taki chlebek krojony, więc wyjmę sobie jednego tosta, zrobimy guacamole do tego, awokado, jeżeli mam to czerwoną cebulę, jeżeli nie to białą. I do tego jeszcze wmieszamy w to małe pomidorki koktajlowe pokrojone w drobną kosteczkę. Wszystko doprawimy dużą ilością cytryny, soli i myślę, że jeszcze wlecą płatki chili. Taki tost na kolację wleci. Tutaj mam jeszcze, słuchajcie, cynamonki, które upiekła Olcia. Olcia, pozdrawiam Cię, bo na pewno oglądasz. Ola robi najlepsze cynamonki po prostu na świecie. Jeszcze, słuchajcie, robię je w takich malutkich porcjach, więc jestem szczęśliwa, że będę miała na jutro coś do kawki. Zwłaszcza, że jutro mam, słuchajcie, dosyć stresujący dzień. Mam dużo pracy, mam wizytę u lekarza. Fajnie będzie mieć coś przygotowane. Zarówno właśnie tą pastę, fajnie, że mam coś do kaweczki i mniej stresu takimi dziennymi pierdołami. Tym te dni jakoś mijają przyjemnie.
Robimy taste test. Nie ma nic lepszego niż świeże guacamole na chrupiącym toście. Boże, to jest takie pyszne. Jeszcze starałam sobie do tego serek. Awokado jest mega puszyste. Do tego trochę tej kwaskowatości z cytryny, trochę słodyczy z tych pomidorków, troszkę ostrości z chili. No jest po prostu super. Jeszcze dodałam, słuchajcie, pieprzu cytrynowego i to też był strzał w dziesiątkę. Siedzę sobie już przed telewizorem, mamy godzinę 20, a to oznacza, że oglądamy Hotel Paradise. Dajcie znać, czy oglądacie, co myślicie o tym sezonie. Na początku według mnie był nudny, teraz się trochę zaczęło dziać. To jest, słuchajcie, mój taki rytuał. O 20 siadam i odmurzam się po całym dniu. To jest wspaniałe. Dzień dobry, dzień dobry, kochani, mamy piątek, ja już jestem po pracy, po wizycie u lekarza. Na szczęście wszystko, słuchajcie, wyszło ok, mogę wrócić do kontroli za rok. To jest wspaniałe, bo ostatnio musiałam chodzić co pół roku, żeby kontrolować, słuchajcie, te zmiany. Kolejny raz przypominajka dla Was, jeżeli jeszcze tego nie robiłyście, umówcie się na kontrolę, czy do ginekologa, czy właśnie na USG piersi. Jeśli chodziło Wam to ostatnio po głowie, to to jest Wasz znak, żeby zadzwonić i się umówić. Byłam tak szczęśliwa, jak wyszłam z tego gabinetu, że aż uczciłam to maczą. Podjechałam sobie, słuchajcie, rowerkiem, a w międzyczasie zdążył wrócić Kamanek i mówił, że coś dla mnie zostawił na stole, także zobaczmy co. Słuchajcie, był w delegacji, ale miał też zajęcia kreatywne w tej delegacji i narobił kosmetyków. Pachnie wszystko. O kurde, panie. Zobaczcie, jakie piękne. To są kule do kąpieli. No nie wierzę. No ślicznie to wygląda. Kamanuś. Pachną. <laughs> Te pachną, słuchajcie, tak jak Kamanek lubi sosny. No ciekawe, czy zrobił dla mnie jakiś słodszy zapach, czy tylko kulki sosnowe. O, tu są jakieś niebieskie z kabrem. No piękne to jest. Was postawię. A ta jest jakaś taka... Kurde, nie wiem, co to jest. Wiem, ale nie wiem. Aromaterapiczna. Ojejku, a te... One muszą być, słuchajcie, z jakimiś olejkami, bo wyglądają jak pączki. O, i są różowe. Różowe. Różowe, takie łososiowe w zasadzie. O, i ta już pachnie tak typowo w moim guście, jest słodziutka, karmelowo-kwiatowa. No pięknie. Ja jestem w szoku, słuchajcie, że Kamanek zrobił takie piękne rzeczy. Chociaż nie jestem w szoku, bo uważam, że mój mąż ma naprawdę duży talent, jeżeli chodzi o takie rzeczy plastyczne. 9 kul, więc sporo. Co tutaj jeszcze jest? Słuchajcie, idziemy dalej. Jest to wszystko tak pięknie zapakowane, jak na prezent. Czuję się, jakbym dostała jakąś paczkę. O, jak pachnie. A, już wiem, to jest peeling kawowy. A tu? Ziołowa sól do kąpieli. Zobaczmy. Jaka ładna. Ta też jest jakaś eukaliptusowa, ale zobaczcie, jakie kryształki.
Kamanek narobił na jednych zajęciach tyle kosmetyków. Ciekawe, ile inni zrobili. I peeling, i sól. Tu jeszcze coś, peeling kawowy. Tu jeszcze peeling kawowy. Już słuchajcie, tego nie będę otwierać, bo to jest ładnie zalakowane. Ale chyba jest to to samo, co ten peeling. W środku, słuchajcie, mamy chyba peeling, tak mi się wydaje. Wszystko pójdzie na górę. Wszystko, słuchajcie, jest eko, wszystko jest w zgodzie z naturą. Jeszcze nawet mamy coś tutaj, co ja uwielbiam, czyli wczoraj dzwonił Kamanek i się chwalił, że zrobił swój błyszczyk do ust. Tu miał być wosk pszczeli, coś tam jeszcze, jakiś balsam, jakiś olej. Olej ze słodkich migdałów chyba. No, nie pachnie, ale zobaczmy. Miałam jeszcze, słuchajcie, trochę starego błyszczyka. Bardzo przyjemne to jest na ustach. Myślę, że to będzie taki fajny balsam, żeby sobie postawić przy łóżku i wieczorem smarować. Jest bezsmakowy. Przywiózł przepis na te kulki. Dwie części sody oczyszczonej, jedna część kwasku cytrynowego, jedna duża łyżka oliwy, 8-10 kropel naturalnego olejku eterycznego, woda w spryskiwaczu, 8 kropel barwnika kosmetycznego, opcjonalnie, suszone płatki kwiatów opcjonalnie, peeling kawowy, ulubiony olej, olej ze słodkich migdałów, kokosowy albo inny, kawa mielona lub fus z kawy, opcjonalnie sól Epsom, olejek eteryczny. Bardzo fajnie. Miał do wyboru, słuchajcie, paintball albo robienie kosmetyków. Wybrał robienie kosmetyków, bo powiedział, że nie chce wrócić posiniaczony. Jesteśmy zaopatrzeni w rzeczy do kąpieli, więc jeszcze jedna kąpiel koniecznie musi wjechać. Chciałam sobie usiąść na ławce w parku i poczytać książkę, ale słuchajcie, zaczęły się zlatywać takie chmury. Nie wróżyły dobrze, więc myślę, że poczytam sobie w ogródku. Z ogródka zawsze szybko można się ewakuować do domu w razie co. Potem jeszcze siadam do kompa, potem jeszcze sprzątanie domu, a do Was odezwę się już później, jak będziemy robić jakieś przyjemniejsze rzeczy. Dzień dobry, kochani, mamy sobotni poranek. Wczoraj już nic nie nagrywałam, bo słuchajcie, Kamanek wrócił wcześniej i po prostu sobie spędziliśmy wieczór razem. Dzisiaj rano robię coś, czego nie robię często, czyli słuchajcie, jestem w łóżku, wyleguję się, wyspałam się, jako tako. Kamanek dzisiaj, słuchajcie, wstawał o 5:20, bo pojechał z kolegą na planszówki w Spodku w Katowicach. Weekend mam dla siebie, dlatego wyleguję się w łóżku i słuchajcie, będę czytać. Tak dawno już nie czytałam w łóżku, bo zazwyczaj po prostu Kamanek sobie tutaj śpi, on sobie lubi w weekend odespać. Ja mu też nie chcę rano przeszkadzać, odsłaniać zasłon. Jeśli czytam w weekend rano, to czytam sobie na sofie, ale dzisiaj, słuchajcie, mam ten luksus, że mogę sobie poczytać w łóżku. Przyniosłam sobie dwie książki, Nie kłam, Frida McFadden, i tutaj już jestem na 50. stronie. Akcja się toczy teraz i wcześniej, w teraźniejszości i w przeszłości. W przeszłości poznajemy kobietę psychiatrę, która zniknęła bez śladu 4 lata temu i słuchajcie, ona napisała książkę Anatomia Grozy, coś takiego. Znajdują tą książkę Tricia i Ethan w teraźniejszości, kiedy idą Szukać swojego wymarzonego domu i się okazuje, że dom, który oglądają, to dom, który właśnie zamieszkiwała kiedyś Adrienne. I ta książka się w tym domu znajduje. Także na razie jestem na tym momencie. Mam też, słuchajcie, Imię Róży Umberto Eco. Czytam to bardzo powoli. Dawno już tak powoli nie czytałam żadnej książki, ale czytam powoli dlatego, że zakreślam sobie różne momenty, wracam do niektórych rzeczy, bo to jest taka książka, na której się fajnie skupić i jestem mniej więcej w połowie. Czytam ją chyba trzeci tydzień, słuchajcie, a za tydzień muszę ją oddać do biblioteki, nawet za niecały tydzień. Ten tydzień misja, aby skończyć książkę. Ewentualnie, słuchajcie, skończę sobie ją po naszych ostatnich wakacjach w tym roku. Jedziemy jeszcze, słuchajcie, pod koniec września i dlatego właśnie chciałam oddać tą książkę do biblioteki, żeby mi się tam nie naliczyła żadna kara. Wydaje mi się, że mam jeszcze Imię Róży w domu rodzinnym gdzieś, więc ewentualnie jestem jeszcze zabezpieczona. I jeszcze, słuchajcie, jedną wam rzecz do pokazania. Wczoraj, słuchajcie, Kamanek przyniósł do domu taką piękną płytę i to są, słuchajcie, poezje Sana. I patrzcie, co tutaj jest. Zakładka do książki. Wspaniale, piękna. W ogóle ona tak pięknie wydaje, słuchajcie, swoje płyty, że to jest szok. Co nowa płyta, to jest wydana jeszcze piękniej niż poprzednia. Ta płyta akurat jest wydana w formie takiej książeczki. Ona po prostu wygląda jak mały tomik poezji. Zobaczcie, pokażę wam kilka stron. Tomik pierwszy. Tutaj są zdjęcia zrobione na taki starodawny styl. Wszystko wygląda po prostu jakby było taką małą książeczką z wierszami. Przepięknie. Mamy kolejną płytę do słuchania, słuchajcie, w samochodzie. Już się robi nam z tego całkiem niezła kolekcja. Zrobiłam sobie jeszcze herbatkę, słuchajcie, w jesiennym kubeczku. Mam odpaloną świeczkę, więc warunki do czytania są idealne. Wróciłam ze spaceru z jednym i z drugim piechem. Plany na dzisiaj są sztywne dwa. Raz chciałabym złożyć film z umilaczami jesiennymi, a dwa chciałabym upiec ciasto. I chyba będzie to jakieś ciasto ze śliwkami, jeszcze nie wiem jakie, poszukamy. Na popołudnie plany będą takie. Oprócz tego, słuchajcie, relaks, nie mam żadnych zobowiązań, co jest wspaniałe.
15:14 skończyłam. Renderuję film, został mi tylko opis i miniatura, albo aż opis i miniatura, bo tak jak wam kiedyś mówiłam, to zajmuje mi to zazwyczaj dużo czasu, ale robię sobie przerwę, zrobię jakąś herbatę i chyba chwilę usiądę sobie w ogródku, zanim jeszcze nie pada. Poczekam, aż to się zrenderuje, jeszcze chwilę to zajmie, zanim się wrzuci na YouTube'a. W międzyczasie, słuchajcie, zjadłam sobie cynamonkę. Nie jestem na razie głodna, więc na razie jeszcze obiadu nie wstawiam. Idziemy sobie zrobić pokrzywę. Jest 17, ja trochę zgłodniałam i myślę, że zrobimy sobie lasagne. Lasagna z kurczakiem z Biedry. Tamanek przed wyjazdem mi uzupełnił lodówkę, zadbał o to, żebym, słuchajcie, z pustą lodówką nie została. Piec przez około 25 minut. Dobra, czyli najpierw rozgrzewamy piekarnik. Ona będzie siedziała w piekarniku 25 minut, więc myślę, że możemy wstępnie sobie przygotować chociaż jakieś składniki na ciasto, albo w ogóle zadecydować, jakie ciasto robimy. Tak jak już sobie sięgnęłam do telefonu, to słuchajcie, odezwała się do mnie Asia Łuczkowska. Myślałam ostatnio o Asi i Asia zahaczyła mnie, że powinnyśmy się w końcu umówić, bo już tak gadałyśmy, gadałyśmy od długiego czasu. Asia też mi napisała, że być może będzie miała bilety na koncert w Stanach, na stadionach, na piątek. No ale słuchajcie, my w weekend będziemy wylatywać na urlop. Jeszcze nie wiemy gdzie, bo jeszcze tego urlopu nie kupiliśmy. To jest taki totalny last minute będzie. Nie wiem, słuchajcie, gdzie będziemy wylatywać i nie wiem, czy będziemy wylatywać w sobotę, czy w niedzielę. Asia mi zaszczepiła, słuchajcie, taką myśl, że bardzo chętnie bym poszła na koncert, bo w tym roku nie byłam na żadnym koncercie. Nawet chyba ostatnio mam w Kulturce o tym mówiłam. Zobaczcie, jakie to jest moc przyciągania. To się okaże w ciągu kilku najbliższych dni, a ja szukam jakiegoś przepisu. Szybkie ciasto ze śliwkami. Ciasto ze śliwkami i z kruszonką albo placek ze śliwkami. Dobra, tu jest ile jajek? Czy ja mam 5 jajek? O, to jest pytanie. Ale też blaszka 27 na 18 cm. Taka prostokątna, to jakbym zrobiła z połowy składników, czyli z 3 jajek. Chyba zrobię z połowy, słuchajcie. I bym wtedy zrobiła w keksówce, bo nie chcę takiego wielkiego tego ciasta. Dobra, to robimy przepis od Ania Gotuje na ciasto ze śliwkami z kruszonką, z połowy składników. Myślę, że to wyjdzie. Jest napisane, że wychodzi zawsze, więc z połowy też powinno wyjść.
Mamy ciasto, odkroiłam dupkę. Muszę, słuchajcie, zrobić test, czy ono jest zjadliwe. W środku wygląda ładnie, fajnie wyrosło. Mamy sporo śliwek, kruszonka. Nie ma co zwlekać, trzeba zajadać. A ja w międzyczasie, jak ciasto się piekło, robiłam sobie, słuchajcie, uzupełnienie kalendarza. Przeczytałam sobie jeszcze jeden rozdział książki Imię Róży, słuchajcie. Jest to naprawdę wciągająca książka, ale trzeba się na niej skupić. Książka o tym, jak pewien franciszkanin ze swoim uczniem przyjeżdżają do opactwa i mają rozwiązać zagadkę morderstwa. Jednego, a potem okazuje się, że tych morderstw będzie więcej. Taka jesienna aura. Dzisiaj na kolację mam ciasto. Kto mi zabroni? Zajebiste te śliwki. Dodałam też cynamonu. Cynamon bardzo fajnie się dogaduje z tymi śliwkami. Ciasto nie wyszło suche, jest lekko wilgotne, więc fajnie. Nie przeciągnęłam go. Śliwki mega kwaśne, dobrze równoważą słodycz kruszonki i wnętrze ciasta. Dzień dobry, kochani, mam już kolejny dzień, dzisiaj niedziela. Wczoraj, słuchajcie, nie miałam siły wziąć kąpieli, także nie było kąpieli z kulą. Padłam, po prostu padłam, zrobiłam to ciasto. Włączyłam sobie, słuchajcie, co ja wczoraj oglądałam. The Voice of Poland. Wciągnęłam się w ten The Voice of Poland. Potem on się kończy jakoś strasznie późno. Potem zawinęłam się już do łóżka, zmyłam makijaż, poszłam spać. Dzisiaj rano, słuchajcie, wyszłam z pieskami. Aura jest bardzo jesienna i bardzo deszczowa. Tak jak widzieliście, na śniadanie awokado tost. Mam jakąś ogromną fazę teraz na awokado. Siadam sobie chwilę i poczytam książki. Bardzo się wciągnęłam w tą książkę. Nie mogę się doczekać, więc myślę, że jeszcze sobie rozdział 2 przeczytam. Zaraz też wpada do mnie Ola na kawkę, ale mam jeszcze parę minut, także myślę, że jeszcze z rozdziału uda mi się połknąć. Plany na dzisiaj to czytać. Czytać, relaksować się, być może na chwilkę usiąść do komputera, coś pomontować, ale nic więcej. Kamanek wraca jakoś wieczorem, pewnie po 18. A, jeszcze chciałam Wam powiedzieć, że odpaliłam wosk dynia i goździk, który tak przepięknie pachnie, ale on, słuchajcie, pachnie tak intensywnie, że wypaliłam go przez pół godziny. Dmuchnęłam świeczkę, bo pachniał mi aż za bardzo. To jest chyba mój pierwszy wosk z wosku i knota i te woski są naprawdę intensywne, przynajmniej ten zapach dynia i goździk. No dobra, kochani, jest już troszeczkę później. Ja właśnie zrobiłam drugi spacerek z pieskami i będę się zabierać za uzupełnianie dziennika, podsumowywanie sierpnia, ale tego Wam tutaj już nie pokażę, bo pokażę Wam to w osobnym filmie. Parę z Was prosiło, żeby robić takie miesięczne podsumowania, co udało mi się przeczytać, więc myślę, że można połączyć jedno z drugim, bo ja i tak ten dziennik uzupełniam co miesiąc. Zapraszam Was na ten film już niebawem na kanale, a ja do Was odezwę się już później. Słuchajcie, nagrałam film i na szybko sobie wstawiłam pierogi, bo już byłam głodna. Z serem i z truskawkami, polałam je jogurtem, dodałam trochę owocków I opruszyłam też cukrem, bo u mnie zawsze pierogi na słodko się jadło w domu ze śmietaną i z cukrem, no ale tutaj mamy jogurt. Taka porcja, słuchajcie, wleci. Ogromna. Chyba sobie trochę za dużo wzięłam.